Tylko uwaga, bo księżniczka, z tego co mówiła, to raczej naśle na mnie strażników. Więc jeżeli spotkamy strażników, to prawdopodobnie wyląduję w lochu, a wy razem ze mną. Czy macie z tym problem?
Nie.
Czyli jakby co, widzimy się w lochu?
Tak. Może jakoś wyjdziemy.
Ha. Może jakoś wyjdziemy, dokładnie. Może jakoś nam się uda. Spróbujmy wydostać się tylko ciii, na paluszkach. Żadnych strażników. Tylko yy, którędy teraz wychodzimy znowu? No właśnie.
Drogę wyruszać czas do jaskini dżina, te nawet najśmielsze sny.
Tylko ja coś robię. I w dodatku mam wrażenie, że już jesteśmy obserwowani. Ale ci strażnicy chyba nie wiedzą jeszcze, że mają nas złapać.
Przed nami długa droga pełna niespodzianek, nie straszne nam pustynia czy nawet ciemny las.
Tędy? To już więc idziemy? Czy kręcimy się w kącie od razu? Tędy. Tędy?
Długa droga pełna niespodzianek, nie straszne nam pustynia ani las.
O, przynajmniej doszliśmy z chłopaki. Bardzo dobrze. I o to właśnie chodziło. Tylko teraz musimy chyba wejść w ten gęsty las.
Przez ten las musimy przedrzeć się, za nim jest olbrzymia góra.
Uwaga, chwytamy gałęzie i odsuwamy na boki. Tylko uwaga, żeby nikogo gałęzią nie uderzyć. I chyba na tą wielką górę się musimy wspiąć.
Choć wspinana jest niełatwa, trzeba że to pokonać.
Wspinamy się! Aha. Tylko uwaga, żeby nikt nie spadł. Trzymamy się mocno. Albo na linię spróbujmy.
Tuż za nim czeka nas rozległa pustynia, nie dajmy się zgnieść
I chyba na tą pustynię teraz idziemy, co? A to uwaga, wysoko nogi, żeby nie ugrzęzły w piasku. Jest tu strasznie gorąco.
rzeki upragnionej musimy piasek ten pokonać.
O, ocieramy pot z czoła. O, wody! Wody! O, woda!
Prędko tu wody napijmy się, czeka nas trudna przeprawa.
Jest tu rzeka! Napijmy się wody! To od razu lepiej, prawda? No, to teraz chyba tą rzekę trzeba jeszcze przepłynąć.
Mocno błota przecież wiecie, że trzeba rzekę tę pokonać.
Płyniemy, płyniemy przez rzekę. Tak, ewentualnie kraulem, kto jak woli. Czy żabką, pieskiem. I co? I teraz w ten ciemny las chodzimy.
Został nam już tylko ciemny las, by dotrzeć do jaskini dżina.
Zamykamy oczy, idziemy po omacku. No tylko jak w tej ciemności cokolwiek znaleźć drogę.
W ciemności tej, by nie zagubić się, musimy wspólnie je pokonać.
Idziemy na oślep, ja nie wiem, jak my mamy dotrzeć do jaskini dżina. To jest tutaj? No, czyli udało nam się! Wspaniale! I co?
Podać hasło jeszcze.
Jakie hasło? Nie mówiliście nic o haśle?
Ja, ja, ja.
Ha, ha, ale, ale... No tylko jakie to hasło jest?
Hasło.
Zapomniałem!
Niepoprawnie, postaraj się bardziej.
Przepraszam. Trochę się pospieszyłem. Husana nos? Husana nos?
Jeszcze raz.
Nie.
Żyrafy wchodzą do szafy.
Żyrafy! Mamy chyba ostatnią szansę, więc ja nie wiem. Czy pan jest pewien?
Spekulował.
No, nosa na nos? Sułtana nos? Sułtan... To czekajcie, musimy teraz y, ręka do góry. Kto jest za sułtana nosem, a kto jest za żyrafami wchodzącymi do szafy? Czy wychodzącymi z szafy? Czy jak to było? Kto jest za żyrafami? Ręka do góry. Kto jest za sułtanem nosem jego? Dobra, przegłosowany jest pan, przepraszam bardzo. E, jak to było? Sułtana nos!
Doskonale.
Dziękuję wam bardzo, kochani. Odwracamy się do publiczności, nisko się kłaniamy i dostajemy wielkie brawa! Dziękuję, siadamy na swoich miejscach.